Witajcie na kanale Piesologii. Ja mam na imię Kasia, a to są Wektor i Haker. Dziś pokażę Wam wszystkie zabawki moich psów. Jestem wielką zwolenniczką samodzielnego wykonywania zabawek dla psiaków. Mogliście to już zobaczyć w jednym z moich poprzednich filmików, gdzie pokazywałam, jak zrobić matę węchową dla psa. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmiku, zajrzyjcie do opisu pod tym filmem. Tam znajdziecie link właśnie do tego filmiku. Wiem, że ta mata bardzo Wam się spodobała, wiem, że Wasze psy korzystają z tej maty i świetnie się przy tym bawią. Dlatego tego typu filmiki na pewno na moim kanale jeszcze się pojawią. Dziś chciałam Wam jednak pokazać, jakie zabawki mam w domu i są to wszystko zabawki, które kupiłam w zwykłym sklepie zoologicznym. Ok, nie przedłużając, pierwszą zabawką, jaką chciałam Wam pokazać, to jest zabawka, która mnie na swój sposób zdziwiła, ponieważ jest to zwykły pluszowy szczurek zakupiony w Ikei. I wiem, że wiele osób sobie chwali te szczurki, że jak na swoją cenę są bardzo trwałe. Nie do końca chciało mi się w to wierzyć, jednak kupiłam takiego szczurka i mam go już chyba miesiąc. I jak widać, tylko tutaj łapka została odgryziona i nosek. On w środku ma taką zwykłą watę. Reszta szczurka jednak jest nienaruszona, psy świetnie się nim bawią, bardzo lubią się nim szarpać. Także zastanawiam się nad zakupem kolejnego takiego szczurka. Bardzo fajnie się one sprawdzają. Drugą zabawką, jaką chciałam Wam pokazać, jest taka lina. Również może służyć do szarpania albo do aportowania. Moje psiaki uwielbiają ją memłać, gryźć, rozgryzać na strzępy. Jak widać, sporo tych strzępów już tutaj jest. Tutaj widać jeszcze kawałek tej oryginalnej liny, natomiast większość to już są niestety tylko i wyłącznie strzępy. No i to jest właśnie minus tej liny, że pies może się niechcący zakrztusić takimi farfoclami. Kiedy psy się bawią tą zabawką, macie też pełno tych farfocli wszędzie na podłodze, więc będzie co sprzątać. Kolejną zabawką, jaką chciałam Wam pokazać, jest taka zabawka wykonana również z grubej liny. Tutaj ma taką rączkę, za którą można złapać i ciągnąć. Z drugiej strony są dwie kule, które powinien złapać i szarpać pies. Oczywiście w praktyce bywa różnie, czasami psy łapią za rączkę, a ja gdzieś tam łapię za kulę. Jest to bardzo ciężka zabawka, w związku z tym na pewno nie nada się dla małych piesków. Natomiast dla dwóch dużych, silnych psów jest bardzo fajną zabawką i bardzo dobrze nam się sprawdza.
Tutaj mamy taką zwykłą piłkę na sznurku. Jest to bardzo prosta zabawka, a jest jedną z ulubionych zabawek Wektora i Hakera. Wykonana jest z takiej dosyć twardej gumy. Ma po prostu przyczepiony kawałek sznurka. Jest w kolorze żółtym i niebieskim, więc to są te kolory, które pies najlepiej widzi. Świetnie się nadaje do rzucania, do aportowania, ale psiaki bardzo fajnie się nią bawią również przeciągając ją. To jest taka wyrzutnia do piłek. Jest to bardzo fajna sprawa, ponieważ ułatwia rzucanie piłek naprawdę daleko, więc jeżeli Wasze psiaki lubią aportować, lubią przynosić piłki, to zdecydowanie polecam tego typu rozwiązanie. Jest ono też fajne, jeżeli nie chcecie dotykać oślinionej piłki, zwłaszcza tak jak teraz jest zimno, palce gdzieś tam przymarzają, a tutaj mamy jeszcze oślinioną, mokrą piłkę, którą trzeba wziąć do ręki. Dzięki tej wyrzutni możecie spokojnie poprosić psa, żeby przyniósł Wam piłkę, położył ją na ziemi i możecie ją sobie po prostu tą łapką złapać i ponownie psu wyrzucić. Także podczas całej zabawy z psem praktycznie ani razu nie będziecie musieli dotykać piłki gołą ręką. Następna zabawka jest alternatywą dla takiego zwykłego kijka, który chcecie gdzieś tam psu rzucić podczas spaceru. Niestety te kijki często łamią się na drobne elementy, drobne drzazgi, które potrafią wbić się w psie podniebienie albo w psi język i generalnie rzucanie kijków nie jest najbezpieczniejszą metodą zabawy z psem. Dlatego wymyślono właśnie Safe Stick, czyli taki patyk wykonany z dosyć elastycznej gumy. Ta guma jest bardzo trwała. Tutaj możecie znaleźć ślady zębów moich psów na tym kijku. One wbijają te zęby, natomiast do tej pory kijek nie został rozszarpany na strzępy, a mamy go już 2 lata. Bardzo fajnie się go rzuca, psy lubią go aportować, lubią się również nim przeciągać. Naprawdę bardzo fajny gadżet i zdecydowanie polecam tego typu rozwiązanie. W jednym z pierwszych wpisów na moim blogu pokazywałam Wam, jak wyglądała wyprawka dla Wektora. I w tej wyprawce znalazł się Kong dla szczeniąt, czyli taka klasyczna zabawka wykonana z gumy. Ta guma jest dosyć miękka. Jest również wersja tej zabawki dla psów dorosłych wykonana z twardszej gumy i taki czarny Kong już ekstremalny dla psów, które naprawdę bardzo mocno gryzą i mają bardzo duży nacisk na szczękach. Z jednej strony wkładamy jedzenie, mogą to być parówki, sucha karma, jeżeli używacie suchej karmy, jakieś smakołyki, można to wszystko zakleić masłem albo pasztetem. To jest dokładnie ten sam Kong, którego używałam w momencie, kiedy pojawił się w moim domu Wektor. Teraz oczywiście tym Kongiem bawi się Haker i jak widzicie, jest on praktycznie niezniszczony. Te zabawki są dosyć drogie, ale rzeczywiście są warte swojej ceny, są bardzo trwałe i starczą na pewno na długo.
Tutaj mam kolejną zabawkę z serii Kongów. Nie jest to już taki klasyczny Kong, ma on bardziej kształt takiej piłki, do której również można do środka włożyć jedzenie. Natomiast na brzegach, jak widzicie, znajdują się takie wypustki, takie przestrzenie, w które można również powtykać smakołyki. I jest to na pewno bardzo fajne rozwiązanie dla psów, które nie wiedzą, jak za taką zabawkę się zabrać. Po prostu łatwiej będzie im najpierw zjeść te smakołyki powtykane gdzieś na zewnątrz, a później może zainteresują się tym, co jest w środku i dzięki temu nauczą się po prostu, jak bawić się tego typu zabawkami. Kolejną zabawką, jaką chciałam Wam pokazać, jest Wubba Wet. Recenzję tej zabawki możecie znaleźć u mnie na blogu. Jest to zabawka przeznaczona głównie do rzucania gdzieś tam nad wodą, ponieważ jest wodoodporna, unosi się na powierzchni wody. Natomiast świetnie też się sprawdza jako taki zwykły szarpak czy aport dla psa. Na górze ma taką twardą piłeczkę, później jest taka opaska, niżej znajduje się bardziej miękka piłka i na dole są takie sterczące macki. Jak widzicie, Wektor i Haker trochę już sobie z tą zabawką poradziły i rozdarły ten materiał. W środku tutaj widać piłkę. Natomiast jest to zabawka dosyć trwała. Nie jest to zabawka przeznaczona do samodzielnej zabawy dla psiaków. Natomiast jeżeli weźmiecie ją gdzieś na spacer, nad wodę, chcecie chwilę ją psu porzucać, czy chwilę się z nim poszarpać, to jak najbardziej się sprawdzi. Tu mam taką zwykłą gumową piłkę, nic szczególnego. Moje psy średnio lubią się nią bawić. Natomiast nie ma ona piszczałki. To też chciałam powiedzieć, że żadna z moich zabawek nie ma piszczałki, ponieważ moje psiaki te piszczałki od razu wygryzają i się ich pozbywają. A ja osobiście też nie lubię, kiedy psy biegają po domu i po prostu cały czas słyszę odgłos tej piszczałki, także nie kupuję zabawek z piszczałkami. To jest taka ażurowa piłka wykonana z gumy. Tutaj te elementy są połączone ze sobą dosyć luźno. Myślę, że psiaki jak gryzą sobie taką piłkę, mają fajne doznania w pysku. Jest to na pewno coś innego niż taka zwykła, klasyczna piłka. Następną zabawkę powinniście już skądś kojarzyć. Jeżeli oglądaliście moje vlogi, to pewnie pamiętacie, że kupiłam taką właśnie zabawkę świnkę dla hakera. Jak widzicie, przez te kilka miesięcy zabawka żyje, ma się całkiem nieźle. To jest taka zwykła materiałowa świnka, natomiast w środku znajduje się taka piłeczka z wypustkami, więc wydaje mi się, że nawet jeżeli haker poradzi już sobie z tym materiałem, to nadal pozostanie mi ta zabawka w postaci piłki. Następną zabawkę moje psiaki dostały pod choinkę. Jest to taka lina, którą bardzo fajnie można przyciągać. Można się bawić tą liną z psiakami, ale one między sobą również świetnie sobie radzą, łapiąc za dwa końce i szarpiąc się nawzajem.
Następna zabawka, jaką chcę Wam pokazać, jest dosyć niezwykła, ponieważ stosuję ją w zasadzie tylko do nagradzania psiaków, czy to na spacerze, czy w domu podczas sesji treningowych. Wszystkie inne zabawki w zasadzie są stale dostępne, gdzieś tam znajdują się w mieszkaniu, psy mogą je sobie w każdej chwili wziąć, pobawić się nimi i takie zabawki generalnie dosyć szybko się nudzą. Na pewno zauważycie, że każda nowa zabawka, którą kupicie Waszemu psu, jest dla niego super atrakcyjna na samym początku, a po kilku dniach czy po kilku tygodniach taka zabawka się nudzi. I tutaj moja metoda jest taka, żeby po prostu taką zabawkę, którą pies już nie chce się bawić, schować i wyciągnąć ją po kilku miesiącach. Zobaczycie, że entuzjazm waszego psa wróci i że pewnie znowu będzie chciał się tą zabawką bawić. Natomiast żeby te szarpaki były dla moich psów wyjątkowe i żeby zabawa nimi kojarzyła im się z super fajną nagrodą, rzeczywiście ograniczam dostęp do nich. Na co dzień są po prostu schowane gdzieś tam w szafie i wyciągam je tylko wtedy, kiedy chcę z psami sobie coś poćwiczyć. Są to bardzo fajne szarpaki. Tutaj na końcu mają taką piłkę, za którą pies może sobie łapać. Jest to taka miękka piłka, oczywiście bez piszczałki. Tutaj mamy takie sztuczne futerko. No i świetną sprawą jest ten amortyzator. Jest to rewelacja, zwłaszcza jeżeli macie dużego, silnego psa. Po prostu dzięki temu amortyzatorowi wasze łokcie, nadgarstki zostaną oszczędzone, a pies może bawić się i szarpać na całego. Kupiłam dwa niemalże identyczne szarpaki po to, żeby móc się z psem po prostu wymieniać tymi szarpakami. One się tutaj różnią tylko kolorem. Jeden jest oczywiście żółty, drugi niebieski. Chciałam Wam jeszcze pokazać dwie zabawki, które mają rozwijać psią inteligencję i kreatywność. Są to zabawki dość drogie, w związku z tym szybko doszłam do wniosku, że lepiej po prostu wykonywać tego typu zabawki samemu w domu. No ale tutaj chciałam Wam pokazać te zabawki, które kupiłam w sklepie, które są dostępne na rynku. Pierwsza z tych zabawek to są takie szufladki. Mamy tutaj 4 szufladki i każdą z nich otwiera się w inny sposób. Oczywiście do każdej szufladki wkładamy smakołyki i dajemy taką zagadkę do rozwiązania naszemu psiakowi.
Druga zabawka to są w zasadzie dwie zabawki w jednym. Z jednej strony mamy takie wgłębienia, w które wkładamy smakołyki i przykładamy takimi wieczkami. Ja niestety już gdzieś te wieczka pogubiłam. Z drugiej strony również mamy takie wgłębienia, w które wkładamy smakołyki, natomiast tym razem zadanie psa polega na tym, żeby przesuwać takie dyski. Dzięki temu jedne smakołyki zaczynają mu się odsłaniać, a drugie sobie zakrywa. I to jest właśnie zadanie dla naszego psa, żeby wykombinował, jak poprzesuwać te dyski, żeby dostać się do smakołyków. To już wszystkie zabawki, które chciałam Wam dzisiaj pokazać. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was przydatny i że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście dajcie mi łapkę w górę. Zachęcam też do subskrybowania kanału Piesologii. Zaglądajcie na mojego bloga i do zobaczenia.